Hollywood, kraina marzeń, gdzie każdy krok po czerwonym dywanie był ogłaszany pieczęcią chwały. Ale za błyskami fleszy i aplauzem kryją się ciemne zakamarki, których niewielu sobie wyobrażało. Były gwiazdy, które miały świat w swoich rękach, sławę, pieniądze i władzę. Ale jeden błąd sprawił, że straciły wszystko. Kiedy tajemnice wyszły na jaw, światło sceny nagle stało się zimnym światłem, które ujawniało prawdę. Ci, którzy wcześniej byli oklaskiwani, teraz stają w obliczu bezlitosnego osądu, już nie symboli marzeń, lecz dowodów upadku. To historia ośmiu osób, ośmiu wielkich upadków z chwały w otchłań. Harvey Weinstein, potężny magnat, zmieniony w symbol zbrodni przez dziesięciolecia. Harvey Weinstein był nazwiskiem, przed którym kłaniało się całe Hollywood. Jako człowiek stojący za arcydziełami takimi jak Pulp Fiction, Jak zostać królem czy Zakochany Szekspir, był uważany za niekoronowanego króla kina. Jednak to panowanie zaczęło się rozpadać, gdy szereg aktorek, modelek i asystentek oskarżyło go o molestowanie i napaść na tle seksualnym. W 2017 roku świat rozrywki zadrżał, a ruch Me Too narodził się jak ogień, który spalił lata milczenia. Weinstein został skazany łącznie na prawie 40 lat więzienia, na zawsze kończąc imperium władzy, które kiedyś dominowało na czerwonym dywanie. Stwórcy możliwości stał się symbolem deprawacji, władzy wypaczonej przez pożądanie i zbrodnie. Historia Weinsteina to nie tylko osobista kara, ale ostrzeżenie dla całej branży, która przez długi czas tolerowała ciemność za ekranem. Bill Cosby, ojciec Ameryki i ciemna strona za uśmiechem przez dziesięciolecia. Bill Cosby był wzorem przyzwoitości i ciepła, ojcem Ameryki, któremu miliony widzów ufały i kochały go poprzez The Bill Cosby Show. Przynosił śmiech i inspirację, był uważany za moralną ikonę telewizji. Jednak za tym życzliwym uśmiechem kryły się lata ciemności. Dziesiątki kobiet oskarżyły go o odurzenie i napaść seksualną, ujawniając serię zbrodni ukrywanych przez dekady. Kiedy w 2018 roku zapadł wyrok, cała Ameryka zamilkła. Dawny idol teraz w kajdanach przed sądem. Chociaż później został zwolniony z powodu błędu proceduralnego, reputacja i wizerunek Cosbiego całkowicie się rozpadły. Nie jest już ojcem Ameryki, lecz symbolem hipokryzji, gdzie moralność była tylko maską ukrywającą zbrodnię. Historia Billa Cosbiego sprawiła, że cały świat zastanowił się, czy naprawdę znamy ludzi, których kiedyś ubóstwialiśmy?
Danny Masterson. Od gwiazdy sitcomu do wyroku. 30 lat więzienia Danny Masterson był znajomą twarzą dla milionów widzów dzięki swojej roli Stevena Hyde'a w przebojowym sitcomie Różowe lata 70. Był symbolem swobody i humoru, cenionym za swój wizerunek złotego chłopca amerykańskiej telewizji. Ale gdy światła sceny zgasły, ujawniła się zupełnie inna osoba. Wiele kobiet odważyło się przemówić, oskarżając go o gwałt na początku XXI wieku, kiedy kariera Mastersona była u szczytu. Śledztwo trwało prawie 2 dekady, a w 2023 roku sąd skazał go na 30 lat więzienia. Podczas procesu wzruszające zeznania ofiar zszokowały publiczność, podczas gdy Masterson milczał, nie wypowiadając ani słowa skruchy. Gwiazda, która wcześniej była oklaskiwana, jest teraz tylko przestępcą z numerem więziennym, a jego kariera i reputacja całkowicie się rozpadły. Jego historia to gorzkie przypomnienie, że bez względu na to, jak sławny jesteś, prawda i sprawiedliwość zawsze znajdą sposób, by zostać wysłuchane. Ryan Grantham, młody aktor zaginiony w tragedii. Ryan Grantham był lubiany przez publiczność za swoje role w Riverdale i Dzienniku Cwaniaczka. Był obrazem młodego talentu, życzliwa twarz, obiecująca przyszłość. Jednak za tą obietnicą kryła się złamana dusza. W 2020 roku cały świat był zszokowany, gdy Ryan przyznał się do zastrzelenia swojej matki w swoim małym domu w Vancouver, a następnie nagrał film, w którym przyznał się do zbrodni. Incydent stał się jeszcze bardziej przerażający, gdy oświadczył, że planował zamordować premiera Kanady Justina Trudeau, zanim zmienił zdanie i oddał się w ręce policji. W sądzie psychologowie potwierdzili, że cierpiał na ciężką depresję, żył w rozpaczy i nienawidził siebie. Wyrok dożywotniego więzienia z możliwością ubiegania się o warunkowe zwolnienie po 14 latach nie tylko zakończył karierę młodego aktora, ale także stracone życie. Historia Ryana Granthama to ostrzeżenie dla samotnych dusz zapomnianych w blasku fleszy, że kiedy ciemność w umyśle nie zostanie odkupiona, może prowadzić ludzi w otchłań bez wyjścia. Michael Jace, kiedy obrońca sprawiedliwości. Staje się zabójcą. Michael Jace był pamiętany przez publiczność z roli oficera Juliana Lowe'a w popularnym serialu telewizyjnym The Shield. Na ekranie był symbolem prawości, człowieka, który walczy między dobrem a złem w społeczeństwie pełnym pokus. Ale gorzką ironią jest to, że w prawdziwym życiu sam został pochłonięty przez ciemność własnej duszy. W 2014 roku Jace wstrząsnął Hollywood, gdy zastrzelił swoją żonę własnymi rękami w swoim domu w Los Angeles, na oczach swoich dwojga małych dzieci. Połączenie z numerem 911 z wyznaniem „zastrzeliłem ją” stało się fatalnym momentem, zamykając wszelkie możliwości odkupienia.
Przed sądem próbował usprawiedliwiać to jako chwilowy wybuch gniewu, ale słowa jego małego syna, tata powiedział, że mama pobiegnie do nieba, poruszyły wszystkich do głębi. Skazany na 40 lat więzienia, Jace nie tylko stracił wolność, ale także swoją ludzkość. Z wizerunku obrońcy sprawiedliwości stał się tym, który odebrał życie osobie, którą kiedyś przysiągł kochać. Bardzo prawdziwa, bardzo okrutna tragedia, gdzie ostatni występ nie był już kinem, lecz wyrokiem na całe życie. Colin Walker, młody talent, zniszczony przez ciemność. Sławy Colin Walker był uważany za powiew świeżości w amerykańskiej branży rozrywkowej. Pełen energii raper, obiecujący aktor w filmie Superfly z 2018 roku. Miał charyzmatyczny wygląd, pewną postawę i ambicje, by osiągnąć szczyt Hollywood. Ale za tym blaskiem kryła się osoba, która stopniowo traciła swoje granice moralne. Wykorzystując swoją sławę i atrakcyjność, Walker oszukał wiele młodych kobiet, obiecując im możliwość wystąpienia w teledyskach, a następnie wykorzystał je i napastował seksualnie, w tym nieletnie. Zeznania w procesie ujawniły serię okrutnych czynów, zamieniając marzenia innych w koszmar na całe życie. Kiedy ogłoszono wyrok 50 lat więzienia, 27-latek milczał z pustym spojrzeniem. Z obiecującego artysty Walker wepchnął się w głęboką ciemność, gdzie sława nie była już światłem przewodnim, lecz ogniem, który strawił jego własne życie. Amy Locane. Chwila pijaństwa. Życie płatne Amy. Locane była obiecującą twarzą Hollywood w latach 90., wyróżniając się w filmie Cry Baby u boku Johnny'ego Deppa. Z jej promiennym uśmiechem i naturalnym stylem spodziewano się, że stanie się wielką gwiazdą. Ale tylko jedna fatalna noc wszystko zmieniła. W 2010 roku, pijana, Amy prowadziła z dużą prędkością i zderzyła się z innym samochodem, zabijając kobietę i poważnie raniąc męża ofiary. Późniejszy proces zakończył się wyrokiem więzienia, a jej kariera rozpłynęła się w powietrzu. Po odbyciu kary Amy starała się odbudować swoje życie, biorąc udział w kampaniach przeciwko prowadzeniu pojazdów pod wpływem alkoholu, mając nadzieję, że swoimi działaniami odpokutuje za błędy. Jednak w 2020 roku sąd niespodziewanie nakazał jej powrót do więzienia, wciągając ją z powrotem do miejsca, które kiedyś uwięziło jej młodość i sławę. Historia Amy Locane to tragedia chwili utraty kontroli, gdzie alkohol i zaniedbanie zabrały jej wszystko – karierę, wolność, a nawet możliwość pełnego przebaczenia.
Sekunda lekkomyślności, życie opłaty, to najokrutniejsza cena sławy. Josh Duggar, od doskonałego wzorca do symbolu hipokryzji dla milionów widzów. Josh Duggar był wzorem idealnego syna w reality show 19 dzieci i liczyć. Dorastał w blasku telewizyjnych reflektorów, chwalony za swój życzliwy wygląd i głęboką wiarę religijną. Rodzina Duggarów była symbolem wartości moralnych, miłości i jedności. Ale za tą idealną fasadą kryła się przerażająca tajemnica. W 2015 roku opinia publiczna była zszokowana, gdy Josh został oskarżony o molestowanie kilku dziewcząt jako nastolatek, w tym swoich własnych sióstr. Chociaż skandal został częściowo zatajony w tamtym czasie, wszystko całkowicie się rozpadło w 2021 roku, kiedy został skazany za posiadanie setek filmów i zdjęć przedstawiających wykorzystywanie dzieci. Z symbolu wzorowej rodziny Josh Duggar stał się przestępcą, skazanym na 12 lat więzienia. Obraz jego życzliwego uśmiechu jest teraz tylko symbolem hipokryzji, gdzie wiara była wykorzystywana do ukrywania zbrodni. Historia Josha to ostrzeżenie dla wszystkich wartości zbudowanych na kłamstwie. Prędzej czy później blask sławy odpadnie, ujawniając surową i bolesną prawdę. 8 historii, 8 przeznaczeń. Wszystkie zaczęły się w blasku reflektorów, a skończyły w ciemności. Ludzie, którzy kiedyś byli podziwiani przez cały świat, stali się świadectwem kruchości sławy. Kiedy moralność się załamuje, kiedy sumienie jest pożerane przez pożądanie i władzę, światło sceny nie jest już powodem do dumy, lecz staje się oskarżeniem. Sprawiedliwość może nadejść późno, ale nigdy nie milczy. A na koniec tylko jedna prawda rozbrzmiewa między zimnymi ścianami więzienia. Światło nigdy nie należy do tych, którzy ukrywają ciemność.